Narodziny zdrowego dziecka to spełnienie marzenia każdej mamy. Niestety, jedno na dziesięć dzieci rodzi się przedwcześnie. Takie dziecko wymaga niezwykle intensywnej opieki i kosztownego leczenia. Jednym z najważniejszych elementów jest pokarm. Tylko naturalne kobiece mleko zawiera niezbędne wartości odżywcze, hormony, enzymy oraz czynniki wzrostowe, które stymulują dziecko do prawidłowego rozwoju. W momencie narodzin wcześniaka organizm matki nie jest przygotowany na wytwarzanie mleka. Bank Mleka Kobiecego w Szczecinie gromadzi mleko od kobiet karmiących, chcących podzielić się swoim mlekiem z wcześniakami. Wyspecjalizowany zespół lekarzy i pielęgniarek oraz specjalistyczny sprzęt zapewnia higienę i bezpieczeństwo na najwyższym poziomie. Dzięki zaawansowanym procesom pasteryzacji i badań mleko zachowuje wszystkie wartości odżywcze. W ciągu zaledwie kilku miesięcy życzliwość już ponad piętnastu mam pozwoliła nam zebrać dziewięćdziesiąt tysięcy mililitrów mleka. Udało nam się pomóc osiemdziesięciu wcześniakom. Wcześniactwo naznacza dzieci na całe życie. Możliwość dania im większej szansy na zdrowie i normalną przyszłość jest rzeczą bezcenną. Ty też możesz im pomóc.